I jeszcze, kochani, nasze tak lub nie. Polecimy szybciutko. Polecimy na siedem gromadek tak lub nie i już zasiadam do horoskopów. Już się biorę za horoskop. Mąż sobie poszedł poćwiczyć, syn jeszcze śpi, to ja sobie tutaj rach ciach zrobię horoskopiaki i będzie ok. Lecimy, dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Na siedem gromadek, kochani. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Lecimy. Odpowiedź. Pierwsza myśl. Jedyneczka. Tak lub nie? Tak, już nawet więcej nie kładę, jak najbardziej tak. Coś się uda, coś fajnego, czegoś odpłyniesz. Naprawdę jeszcze rydwan, wielki sukces, jak najbardziej tak. Dwójeczka. Coś trzeba będzie pożegnać poprzez tak jakby poprzez wybory, ale wydaje mi się, że tak, tylko że tak jakby jeżeli możesz odłożyć, bo twój, tak jakby twoja odpowiedź, to ósemka ma tu wielkie znaczenie, kochani, bo tutaj trzeba będzie coś pożegnać, coś zostawić, żeby coś się spełniło, tak, czyli poprzez jakąś stratę, zostawienie czegoś, pożegnanie czegoś, dwójeczko, uda ci się jak najbardziej, tak, tutaj obronisz, obronisz swoją rację, ale ósemka ma tu znaczenie, osiem dni, osiem tygodni, osiem miesięcy na spełnienie, tak, trójeczka. Nie, poczekaj, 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 w szczególności jeżeli chodzi o sprawiedliwość, poczekaj na to tak, trójko, ja powiem tak, poczekaj na jakieś wiadomości. Wiadomości mogą być druzgocące, krzywdzące, ale jednocześnie przecinające i tutaj dopiero tak jakby dostarczą ci pewnych, poczekaj jakiś czas, bo tu się pokazuje też ósemka, że przychodzą wiadomości, wymiana i powiem tak, żeby się spełniło, żeby się spełniło, to musisz, kochaniutki, kochaniutka, bo to jest pokazane, że na chwilę obecną nie, bo tutaj jest jakaś sprawiedliwość, tutaj jest as mieczy, tu jest wieża, czyli tak jakby to nie jest ten czas na to, ale pokazuje się jednocześnie, że odnośnie mamony, odnośnie wiadomości wejdziesz w równowagę, coś ci się uda, tylko musisz zaczekać na jakieś wiadomości, na jakiś wyrok, na jakieś orzeczenie, musisz na to poczekać. I to ci dopiero da jakąś szansę, żeby pójść dalej. Mało tego, obronisz jakieś pieniążki, obronisz siebie i wrócisz do jakiejś równowagi. Czyli dopiero poprzez jakąś stratę, poprzez jakieś doświadczenia czy ciężkie wiadomości twoje marzenie się ziści, ale będzie wyglądało na nie, natomiast ono się przekuje później na tak, jak najbardziej tak, tylko że najpierw coś średnio dobrego, nawet bym wręcz powiedziała, że coś, co rypnie o podłogę, jak to się mówi, nagle, a później się, a wszystko się później wyklaruje na dobre. Czwóreczka, tak lub nie.
Myślę, że tak, natomiast tak jakby jeszcze ty sam, sama walczysz z tym, a jesteś wręcz na to, na spełnienie tego marzenia skazany, skazana. Jak najbardziej tak. Piąteczka. Jak najbardziej tak. Jak najbardziej tak. I urzędowo, i prywatnie coś się tu zmieni, bo tu jest gwiazda, czyli odnośnie związków i odnośnie tutaj tak, ale jak najbardziej tak. Szósteczka. Szósteczka. Uważamy. E, powiem tak, e, tak, jak najbardziej tak, natomiast e, tak jakby mm, przyjrzyj się, w szczególności jeżeli chodzi o związki, to przyjrzyj się, dlatego że tutaj siódemka mieczy, przyjrzyj się przy nowych inwestycjach, ale ogólnie jest na tak, ja myślę, że nie pozwolisz, nie dasz się oszukać, bo tu chodzi o to, żeby ktoś cię nie oszukał. Myślę, że nie dasz, bo to jest takie świeże, dobre spojrzenie. Mało tego, pokonasz to tak jakby swoją osobowością i tak, jak najbardziej tak marzenie się powinno ziścić, ale przyglądaj się lub tak jakby, bo może być powiedziane, że nie oszukuj się, że w takiej formie to marzenie ma się spełnić, może inaczej je, inaczej je ubierz, inaczej tak jakby lub coś zredukuj w tym marzeniu, a na, na, na pewno się ziści, bo coś tam jest takiego trochę oszukanego. Siódemeczka. Jak najbardziej tak, to już idzie, bo jest pokazane, że jeszcze przed tobą jest wiedza ukryte, ale już ten rycerz buław tutaj gna na tym koniu i jest świat, spełnienie jakiegoś marzenia, tak? Czyli tak, tutaj to marzenie się zdecydowanie ziści. Wystarczy, kochani, rozgrzewkę mam przed horoskopami, lecę robić horoskopy. Buziaczki, hej pa, filmy Wam wgram po horoskopach, bo chcę już zacząć horoskopy. Trzymajcie się do kolejnego czytania, hej!